Dzisiaj gościmy w gospodarstwie Malinówka na rarytasie lubuskim Chwasty w kuchni. Chwasty w kuchni potrzebują różnego rodzaju dodatków. I gościem naszym także jest przedstawiciel firmy Twój Targ, pan Kacper Szklarski, który zechciał nam dzisiaj do gotowania użyczyć swoich warzyw i owoców.
Dokładnie.
Skąd pomysł w ogóle, że pan jako taki, jako taki młody człowiek zajął się warzywami w ogóle, bo młodzi ludzie dzisiaj szukają różnych innych ciekawszych zawodów, a ten zawód jakby bliżej natury i pomysł na życie dosyć ciekawy.
No jest to, myślę, że dosyć nowy pomysł, bo warzywami zajmują się moi rodzice. Już od ponad trzydziestu lat prowadzą gospodarstwo i ja się dopiero w to wdrażam. W zasadzie chciał, nie chciał, jestem wdrażany w to <laughs> od małego, bo cały czas miałem z tym styczność i, i z produkcją, i sprzedażą, i, i tak dalej. Także myślę, że to jest taka naturalna po prostu kontynuacja, że, że syn musi przejąć po prostu gospodarstwo i, i dalej to kontynuować. To, to co...
No to rodzice bardzo zadowoleni chyba, że mają kogo, kogoś, kto się tym samym zainteresował, co oni, i wyniki ich pracy będą w jakiś sposób też, efekty ich pracy będą także u pana widoczne w działaniu, bo tego doświadczenia przynajmniej mają szansę i swoich różnych pomysłów na to działanie przekazać komuś innemu.
Myślę, że tak.
A jeżeli chodzi o warzywa, to co w nich takiego jest ciekawego, że akurat twój targ może zainteresować naszych mieszkańców, naszych kupujących, bo one są inne.
Mhm.
Dlaczego są inne?
Ja myślę, że dużą zaletą naszą jest to, że mamy bardzo szeroką ofertę warzyw. Rzadko kiedy się zdarza, że są gospodarstwa, które mają, teraz mamy przeszło sześćdziesiąt różnych produktów, różnych warzyw. Raczej teraz gospodarstwa idą w specjalizację, mają po kilka, kilkanaście produktów, którymi głównie się zajmują. No i jest tak, że jeden robi marchewkę, kapustę i sałatę, inny robi ziemniaki, zboże i inne produkty. No u nas jest ta oferta bardzo szeroka. Nie robimy tego na dużą skalę, na skalę taką przemysłową, hurtową, tylko raczej to jest na detaliczną skalę. Myślę, że też świeżość tych produktów, że produkty potrafimy mieć zbierane tego samego dnia i tego samego dnia trafiają do klientów, do sprzedaży.
Ale najczęściej to jest na następny dzień. Ale też myślę, że, że naturalny sposób uprawy, bo jednak cały czas trwamy. Moja mama od początku starała się robić tak, żeby te warzywa były jak najbardziej naturalne, żeby były jak najlepsze, żeby były przede wszystkim smaczne, bo też y, żyjemy na tych warzywach. Cały czas je jemy i no też chcemy, żeby nam po prostu smakowały.
I to najważniejsze jest, że wiemy, że te warzywa są w naturalny sposób produkowane, bo tym się mogą różnić i tym zdobywacie też zapewne klientów, tym niepowtarzalnym smakiem, że jeżeli raz się od was zje ogórka, to już każdy by chciał tego ogórka w końcu drugi raz zjeść, bo smaku się nie oszuka.
Mhm.
Panie Kacprze, czy wiemy, gdzie ten, te wszystkie warzywa wasze możecie nam udostępnić? W których miejscach jesteście?
Mhm. Mamy sklep przy naszym gospodarstwie we Wrociszowie. Teraz mamy świeżo otwarty sklep w Zielonej Górze na Jaskółczej trzydzieści dwa A. Sprzedajemy też po różnych targowiskach. Na targowisku w Nowej Soli, na targowisku w Zielonej Górze, w Ochli, na coniedzielnym targu. To są takie nasze główne punkty sprzedaży detalicznej.
No i oczywiście zachęcamy wszystkich, bo smaku Państwu nie przekażemy w ten sposób, w jaki dzisiaj rozmawiamy. Zachęcamy do spróbowania warzyw z Twojego targu. Dziękuję, że zechciał Pan dzisiaj nas wesprzeć swoimi warzywami w kuchni. Rarytas nam niezmiernie smakował. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.